Cześć, tutaj wasz dyrektor Dupa. Jak pewnie zauważyliście, jestem na małej ikonce. Pomyślałem, że to dla urozmaicenia. Ostatnio byłem na dużej, przedostatnio na małej, a teraz na małej, a następny raz na dużej. Pewnie niech coś się dzieje w tym filmie. Jadę na kapelę. Na dole trochę mi zimno było, bo za wcześnie wprowadziłem sezon sandałkowy, ale na szczęście przejechał autobus i okadził moje stópki ciepłem z rury wydechowej. To przez chwilę mi się przyjemnie zrobiło. Nic tutaj nie ma, nic. I tutaj rzeczywiście nic nie ma. Żadnych atrakcji, ani budek z jedzeniem, z hamburgerami też nie ma tutaj. A może i dobrze, bo jak to mawiał sławny poeta, na świecie jest za dużo jedzenia, dlatego na świecie jest głód, a dupy nam rosną od siedzenia, dlatego dieta to cud. To już powoli koniec naszej wycieczki. A tutaj też nic nie ma. Może niebawem ktoś wpadnie na pomysł, żeby tutaj coś było. Ale na razie nic nie ma.